Moje dwa lata nieobecności tak naprawdę na Mistrzostwach Polski. Pierwsze było spowodowane, spowodowane narodzinami córki, akurat w tym okresie, a drugie akurat nieszczęśliwie kontuzją, także stąd brak jakiegoś kolorku na, tej, na, na moim nazwisku. Ale cieszę się, że już jestem z wami, cieszę się, że, się, że te Mistrzostwa Polski były właśnie w Poznaniu, bo to jest mój dom rodzinny. Od wielu lat już mieszkam w Szczecinie, ale zawsze kiedy tutaj przyjeżdżam, czy na kawę, do mamy, na obiad, czy, czy et cetera, no to zawsze gdzieś ten uśmiech właśnie jest na tej mojej twarzy. Więc, więc fajnie, że to pięć osiemdziesiąt na, na tej ziemi też jest już skoczone. Już jestem dorosłym chłopcem i już parę razy zdarzało mi się skakać w deszczu, także przed wyjazdem tutaj na, na, na te Mistrzostwa Polski mówię: mama, uszykuj mi jakiś ręcznik, biorę kurtkę i, i, i lecę, bo, bo może być nieciekawie. Faktycznie ten deszcz jest trochę demobilizujący i on na pewno nie pomaga, bo tutaj wiele pytań dostałem, czy, czy, czy to ma w ogóle jakiś wpływ, a ma niestety ogromny, jeśli chodzi o uchwyt, bo, bo tyczkarze muszą mieć pewny uchwyt, jednak to jest bardzo duża siła, która chce się jednak wyrwać z naszych rąk, więc to jest naj, naj, najtrudniejszy aspekt. Eee, no ale jesteśmy już, jak już wspomniałem, dużymi chłopcami, którzy skaczą w, w różnych warunkach i Um, I fajnie, że takie akurat wyniki dzisiaj popadały, bo, bo naprawdę atmosfera była wspaniała. Eee, kondycję troszeczkę, kondy, wiatr i, i deszcz może troszeczkę mniej, ale jak widać nasza dyspozycja jest spoko. No to jest rywalizacja, mimo że bardzo lubimy się z chłopakami poza skocznią, znaczy na skoczni też nie jest tak, że, że, że się tniemy na śmierć i życie, no ale każdy z nas chce być najlepszy w Polsce, każdy z nas chce jak najlepiej reprezentować nasz kraj i tutaj nie ma zaskoczenia, że, że każdy z nas dzisiaj chciał po prostu wygrać. Naprawdę te igrzyska zbliżają się bardzo szybkim krokiem, to jest jeszcze za wcześnie, żeby cokolwiek wróżyć z fusów i, i mam nadzieję, znaczy jestem pewny, że pojadę na te igrzyska ze zrealizowaną robotą, którą wykonałem na sto procent i nie będę mógł sobie powiedzieć, że coś mogłem zrobić lepiej albo, albo gorzej. Także to jest mój cel, który już praktycznie został wykonany.